Zadanie siedemnaste, no to tutaj mamy trochę trygonometrii, yy, trochę twierdzenia Pitagorasa. Wiemy na pewno, że mamy trójkąt prostokątny, więc możemy go sobie jak, jak najbardziej narysować. I wiemy, że przeciwprostokątna to jest A B. No to zapiszę sobie w taki sposób, że tu mamy A B, to tu będzie C. I teraz tak, wiemy, że A B to jest piętnaście, wiemy, że B C to jest siedem i kąt alfa jest przy wierzchołku B, czyli tutaj. No i dobra, i teraz tak, mamy tutaj pytania o sinusa, kosinusa oraz o tangens. Zacznijmy może od tego, żeby policzyć sobie A, czyli tak, a kwadrat dodać siedem kwadrat musi nam dać piętnaście do kwadratu, czyli a kwadrat to się równa dwieście dwadzieścia pięć minus czterdzieści dziewięć, a więc a kwadrat będzie sto siedemdziesiąt sześć. No i teraz to pierwiastkujemy. No i co tutaj będziemy mogli zrobić? A, no w sumie mamy tutaj podpowiedź w odpowiedziach, więc sto siedemdziesiąt sześć to jest nic innego jak szesnaście razy jedenaście, czyli nasze a to będzie cztery pierwiastki z jedenastu. No i dobra, i teraz tak, potrzebujemy trochę wzoru. Ok, udało mi się jakoś je wkomponować. I teraz tak, nas pytają o sinusa, no to sinus to będzie a przez c. W związku z tym musiało to by być cztery pierwiastki z jedenastu przez piętnaście. Mamy taką odpowiedź yy, dla sinusa. No nie mamy takiej odpowiedzi, czyli sinusy na pewno nam odpadają, czyli tu już mamy dwie odpowiedzi złe. Skupmy się na kosinusie. Kosinus alfa to byłoby znowu siedem przez piętnaście. No i tutaj już mamy jedną odpowiedź, czyli to będzie C, to jest dobra odpowiedź, czyli ta nam na pewno odpada, ta też nam odpada. Został nam tangens. No i tangens to będzie nic innego jak po prostu cztery pierwiastki z jedenastu przez siedem. cztery pierwiastki z jedenastu przez siedem. No i mamy odpowiedź F. No i zadanie zrobione.